W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku z Niemiec zachodnich wracali jako bohaterowie. Grzegorz Lato został królem strzelców, a Robert Gadocha najlepszym asystentem. Andrzej Dąbrowski nagrał nową wersję piosenki A ty się, bracie, nie denerwuj, która była hołdem dla naszych piłkarzy i sztabu trenerskiego. No i gdyby nie ten mecz na wodzie. Wśród kibiców panowało przekonanie, że w normalnych warunkach Polacy wygraliby wszystko, bo grali najlepszy futbol na świecie. I mieli to udowodnić w Argentynie. Zanim jednak Orły wyjechały na turniej, nastąpiła zmiana pokoleniowa. Nowym selekcjonerem został Jacek Gmoch, jeden z asystentów Kazimierza Górskiego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. Określany jako żywy bank informacji, potrafiący czytać futbol i analizować go jak nikt inny. Trener Górski z prowadzenia kadry zrezygnował po nieudanych eliminacjach do Euro siedemdziesiąt sześć i przegranym finale Igrzysk Olimpijskich w Montrealu. Gmoch, nominowany w sierpniu siedemdziesiątego szóstego roku, bez większego problemu wygrał grupę eliminacyjną, pozostawiając w tyle Portugalię, Danię i Cypr. Wygrywaliśmy wszystko, dopiero w ostatnim spotkaniu zremisowaliśmy z Portugalczykami. Tymi samymi, których w pierwszym spotkaniu gładko ograliśmy dwa do zera po dwóch golach niezawodnego Laty. Do Argentyny pojechaliśmy ze śpiewem na ustach, a selekcjoner nie ukrywał, że celuje w zdobycie pucharu. Kadra względem poprzednich mistrzostw została wzmocniona kilkoma nowymi nazwiskami kosztem kilku doświadczonych piłkarzy. Próżno byłoby szukać wśród powołanych Jana Domarskiego czy Roberta Gadochy, a swoje pierwsze mundialowe kroki mieli stawiać między innymi Andrzej Iwan, Zbigniew Boniek, Adam Nawałka czy Włodzimierz Lubański, którego udziału w niemieckim czempionacie pozbawiła ciężka kontuzja. Wielkie granie rozpoczęliśmy w Buenos Aires. Los skierował nas naprzeciwko reprezentacji R F N, tej samej, która pozbawiła nas w meczu na wodzie wielkiego finału. I już po tym spotkaniu każdy widział, że coś tu nie gra. Bezbramkowy remis z mistrzami to nie koniec świata. Dziwnie jednak patrzyło się na grę naszych orłów. Ci sami, którzy w Niemczech czarowali, tym razem grali bardziej defensywnie. Gmoch analizował, wyczekiwał, rozgrywał swoją partię szachów. W jego rozumieniu gry nie było miejsca na otwarty futbol, którego orędownikiem był Górski. Piłkarzom niezbyt się to podobało, a atmosfera zaczęła się pogarszać. Zespół podzielił się na dwie części, starą i młodą gwardię. Tej drugiej przewodził pewny siebie Boniek, nigdy nie bojący się wypowiedzieć swojego zdania. Starszyzna, której twarzą był przede wszystkim kapitan Kazimierz Deyna, nie mogła znieść podejścia Bońka. Napastnik Widzewa dostał nawet swojego rodzaju ostrzeżenie podczas chrztu. Gdy wypiął tyłek i oczekiwał delikatnych klapsów, starzy spuścili mu takie lanie, że aż się popłakał. Miał tylko wydusić: nie wiedziałem, że to będzie zemsta.
Po latach piłkarze oskarżali Gmocha, że ten nijak nie potrafił zadbać o dobre morale w kadrze. Mimo że Jacek coś tam próbował sobie przypisywać z wcześniejszego okresu, nie umiał wejść w buty Górskiego. Okazało się, że jak trafisz na dobrych zawodników, musisz umieć zrobić atmosferę i wszystko dobrze poukładać. Dopiero wtedy masz wynik. Powiedział kiedyś Grzegorz Lato. Bardziej bezpośredni w swojej autobiografii był Andrzej Szarmach, nazywając Gmocha zazdrośnikiem z ogromnym kompleksem Kazimierza Górskiego. Z grupy wyszliśmy z pierwszego miejsca, pokonaliśmy, choć znów w sposób niezbyt przekonujący, Tunezję i Meksyk. To właśnie w spotkaniu z amerykańskim zespołem Boniek z przytupem przywitał się z kadrą, notując dwie bramki. W drugiej fazie grupowej los skierował nas na Argentynę. Przed mundialem krążyły legendy, że scenariusz turnieju jest już napisany. I według tegoż scenariusza właśnie gospodarze mieli sięgnąć po złoto. Krajem rządziła wtedy junta wojskowa na czele z generałem Videlą. Prawa człowieka mieli za nic, a żeby nagłośnić sytuację, legendarny Holender Johan Cruyff odmówił wyjazdu na mistrzostwa. Wątpliwości budziły decyzje sędziowskie podejmowane na korzyść Argentyńczyków. W dziwnych okolicznościach dwóch Węgrów dość szybko wyleciało z boiska w meczu z Argentyną, a gdy gospodarze musieli wysoko pokonać Peru, by zagrać w finale, udzielili im milionowej pożyczki. U nas przed meczem wrzało. W nocy zamiast regenerować siły, piłkarze mieli pokłócić się o podział premii. No cóż, to nie byłby ostatni raz w historii. Z Argentyną przegraliśmy dwa do zera, choć według wielu paradoksalnie rozegraliśmy najlepsze spotkanie. Pod koniec meczu rzut karny zmarnował Deyna. Dużo może być w tym winy Bońka, który wyprowadził kapitana z równowagi, podchodząc do niego przed strzałem i mówiąc: Kaziu, jeżeli się boisz, to ja uderzę. Mecz z Argentyną jest też zapamiętany z jednej z najdziwniejszych decyzji selekcjonera. Przed spotkaniem postanowił odesłać na trybuny Jerzego Gorgonia, etatowego stopera, by na środku obrony dać szansę zwrotniejszemu, ale i niższemu Henrykowi Kasperczakowi. Pierwszą bramkę, jak na ironię, straciliśmy po strzale Mario Kempesa głową. Po tym spotkaniu wszystko tak naprawdę już się skończyło. Choć pokonaliśmy jeszcze jeden do zera Peru, Brazylia nie zostawiła już na nas suchej nitki. Zamiast świętowania było rozliczanie. Piąte miejsce na mistrzostwach było odebrane za klęskę, o czym opowiedział Szarmach. Z Argentyny wróciła drużyna rozbita i skłócona, sponiewierana i pokonana. W powietrzu unosił się zapach pieniędzy, które dla wielu z nas stały się ważniejsze od reprezentacji. Dlaczego piąte miejsce na mundialu było takim rozczarowaniem? Z perspektywy czasu tak wysoka pozycja, dziś tożsama z awansem do ćwierćfinału, to naprawdę przyzwoity wynik, zwłaszcza w cieniu konfliktów, zepsutej atmosfery i drastycznej zmiany stylu gry. Być może oczekiwania były zbyt duże, a balonik, tak długo i mocno pompowany, po prostu pękł.
Byliśmy najlepsi na świecie i mieliśmy obowiązek to udowodnić. Wspomniany już Andrzej Dąbrowski śpiewał, że w Argentynie spełnią nam się sny, a kibice wieszali na szyi Włodzimierza Lubańskiego repliki złotych medali. Co zawiodło najbardziej? A może kto zawiódł najbardziej? Deyna, Boniek, Gmoch, pan Jacek to istotna persona w historii polskiej piłki. Świetny analityk, szanowany na całym świecie. Tyle tylko, że naszych orłów nie trzeba było uczyć gry w piłkę. Z tym radzili sobie doskonale. Nie potrafili natomiast być drużyną. Potrzebowali lidera, człowieka z charyzmą, potrafiącego radzić sobie z grupą. Tego zabrakło. Kibicom natomiast pozostało czekać kolejne cztery lata. I czekać było warto. Jeżeli spodobał Ci się ten film i nie chcesz przegapić kolejnych, polub go i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia. Cześć.